Cześć, witam Was po tej stronie Artur i Retrogralnia.
Prawi?
Dzisiaj zabraliśmy Was do Krakowa, do Muzeum Pinballa Krakowskiego. No i mamy kilka pytań do gospodarzy naszego dzisiejszego wieczoru pinballowego. Po pierwsze pytanko od razu z grubej rury. Zaczniemy. Co Was podkusiło, żeby stworzyć tak cudowne miejsce?
No, podkusiła nas niesamowita nostalgia i to, że kochamy te maszyny. Każdy z nas miał swoją prywatną kolekcję, która zaczęła się od jednego stołu. Później było tych stołów kilka, później rodziny nas wyrzuciły z domu, bo już nie było gdzie ich stawiać, rozstawialiśmy je po znajomych. No jak zebrało się ich kilkadziesiąt, postanowiliśmy przerobić starą knajpę na Muzeum Flipperów. No i nasza kolekcja nieustannie się powiększa, już mamy ponad 50 maszyn, mamy jeszcze miejsce na kilkanaście, mamy nadzieję. I chcemy po prostu pokazać w Polsce historię tych maszyn od najstarszych egzemplarzy, które udało nam się zdobyć. W tym momencie najstarsza maszyna jest z 74 roku, po najnowsze flipery, które są obecnie produkowane w Stanach Zjednoczonych na podstawie najnowszych filmów i seriali.
A taka duma wasza, taki pierwszy flipper, od którego zaczęliście, nazwa jego?
Najstarsze flipery, które mamy tutaj, to jest flipper Bow and Arrow. No, wyciągnęliśmy go ze stodoły, był w masakrycznym stanie, nie działał. Maćkowi udało się go naprawić i zreanimować i dziś jest na chodzie.
A powiedz nam, czy te flipery, które pozyskujecie, no bo tak jak zdradziłeś wcześniej, są to flipery też pozyskiwane ze Stanów Zjednoczonych, czy są też flipery, które pozyskiwaliście w Polsce tutaj z naszych źródeł rodzimych?
W Polsce jest niewiele fliperów, które zachowały się w dobrym stanie. Bardzo dużo fliperów jest masakrycznie zniszczonych, wysłużonych. Bardzo dużą część naszej kolekcji przywieźliśmy z zagranicy, z Węgier, z Portugalii, z Austrii, z krajów europejskich generalnie, gdzie tych flipperów zachowało się dużo więcej i w lepszym stanie.
A czy oprócz tego muzeum naszego tutaj krakowskiego współpracujecie też z innymi ośrodkami podobnymi na zachodzie gdzieś?
Tak.
Czy w Europie Środkowej?
Tak, bardzo przyjaźnimy się z muzeum, które znajduje się w Budapeszcie. To jest taki nasz trochę starszy brat, trochę większy. U nas piwnica ma 300 metrów, w Budapeszcie jest pomieszczenie o pojemności 500 metrów kwadratowych. Tam jest ponad 100 maszyn, więc no są dwa razy więksi od nas. No ale też charakteryzują się ogromną pasją i no, współpracujemy z nimi, działamy razem.
Flippery są postrzegane jako taki rodzaj odwzorowania kultury zachodu. Powiedz mi, czy spotkaliście się z flipperami na przykład z Europy Wschodniej albo wzorowanymi na tymi zachodnimi?
Tak, ja wiem, że też w Moskwie jest muzeum starych gier wideo i automatów i tam są maszyny, które były produkowane za żelazną kurtyną, no na wzór maszyn zachodnich. Z kolei też w Hiszpanii, w Portugalii można spotkać też maszyny właśnie hiszpańskich, portugalskich producentów produkowane na licencji właśnie wytwórców amerykańskich.
Najnowszy flipper z waszej kolekcji?
W tym momencie mamy Star Treka, oparty na dwóch ostatnich produkcjach hollywoodzkich. No jest niesamowity, naprawdę daje pograć, świeci wielokolorowymi LEDami, ma zamontowany laser, który uruchamia się podczas multiballa. Jest naprawdę świetna maszyna.
Oprócz flipperów macie tutaj też część arcade'owych automatów. Opowiedz nam coś o nich.
Tak, no postanowiliśmy uzupełnić naszą kolekcję o stare gry wideo, żeby w pełni oddać klimat salonów gier, które ludzie w naszym wieku pamiętają i na których się wychowali, w których puszczało się całe kieszonkowe, które udało się od mamy wydębić, więc udało nam się trochę tych maszyn tutaj zgromadzić. Mamy Pacmana, mamy Galagę, mamy Donkey Konga. Niedługo mogę zdradzić, pojawi się jeszcze kilka, że tak powiem, klasycznych złotych tytułów, które dołączą tutaj do naszej kolekcji.
Wojtek, teraz pytania od naszego kolegi Wojtka.
Powiedzieliście o najstarszym flipperze, o najnowszym, a jaki jest waszym zdaniem jest najciekawszy, najfajniejszy albo...
Każdy ma swoje preferencyjne maszyny. No mamy tutaj w tym momencie 7 na 10 z najbardziej grywalnych flipperów w takim międzynarodowym rankingu IPDB. To jest Międzynarodowe Zrzeszenie Flipperów. To są najbardziej atrakcyjne stoły, które zostały kiedykolwiek wyprodukowane. No i z pierwszej dziesiątki, tak jak mówiłem, mamy 7 stołów. Są naprawdę ciekawe maszyny, które dają pograć długie, długie godziny i też na każdym z tych stołów, żeby go dobrze poznać, dobrze na nim zagrać, no to trzeba mu poświęcić trochę czasu.
Super. A powiedzcie, Jak powiedzieliście, że kolekcje zaczęły się od domowych, od normalnych hobby. Ile wam się udało flipperów zgromadzić w domu, zanim zostaliście eksmitowani przez rodziny?
Znaczy ja miałem 4 flipery w mieszkaniu i <laughs> kilkanaście rozstawionych po znajomych, po garażach, po przyjaciołach, tam gdzie stały, każdemu się starałem gdzieś tam wcisnąć przynajmniej jedną maszynę, no i tak się uzbierały.
Świetne. Artur was przemaglował już po prostu maksymalnie, więc nie będziemy was męczyć dłużej. Więc ode mnie powiedzcie tylko jeszcze, co byście chcieli powiedzieć graczom, takim, którzy na przykład grają na emulatorach, albo może grają na jakimś komodorku, na czymś, ale jeszcze flippery w zasadzie nigdy nie grali, bo jest też trochę u nas takich fanów, którzy są zbyt młodzi, żeby znać. Czemu powinni się tym zainteresować?
Każdego, kto kocha gry, kocha gry komputerowe, kocha emulatory, zapraszamy do nas, żeby odwiedził nas i przekonał się, jak to jest naprawdę. Flipper jest wielki, żre mnóstwo prądu, sporo kosztuje, no jest to droga hobby, droga zabawka, nie każdego stać, nie każdy ma możliwość, żeby mieć taką maszynę w domu. U nas można się naprawdę pobawić. Trzeba zarezerwować kilka godzin, odwiedzić nas i spędzić u nas wieczór, dzień, popołudnie. Naprawdę wszyscy wychodzą zadowoleni.
A czy za dawnych czasów, a może teraz w ogóle graliście w flippery komputerowe? Tylko nie myślę o flipperach komputerowych, które są symulatorami, tylko takimi oryginalnymi, projektowanymi na komputer, jak Pinball Fantasies, Dreams.
Tak, ja pamiętam jeszcze w ogóle gry, które na dyskietkach <laughs> się pojawiały. Tych flipperów było mnóstwo. No fajnie się odbijało tymi klawiszami tą piłeczkę. Natomiast no, samo trzęsienie stołem za pomocą spacji w porównaniu z tym, co dzieje się tutaj u nas w muzeum, no to to jest trochę inna bajka. Tak, ja zapraszam wszystkich, którzy mają chwilę czasu i planują odwiedzić Kraków. Tak jak wspominałem, mamy ponad 50 stołów. Naprawdę, jeśli ktoś chce poświęcić 5 minut na każdy, warto przeznaczyć sobie 2, 3, 4 godziny, żeby na spokojnie do nas przyjść, odwiedzić, pograć na wszystkim. Płaci się raz, tylko bilet wstępu, nie trzeba wrzucać monet. Wszystkie maszyny są włączone na free play. Wystarczy nacisnąć przycisk start i grać do woli.
Jeszcze powiedz nam ulica.
Ulica Stradomska 15, jesteśmy w piwnicy, prawie że centrum miasta, jesteśmy między Starym Miastem a Kazimierzem, dosłownie 7 minut spacerem od rynku, nieopodal Wawelu.